Witam Państwa, nazywam się Piotr Dudło, jestem prezesem Zarządu Miejskiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej w Knurowie. Funkcję tę pełnię od 20 lat. Dzisiaj spotykamy się na cyklicznym zebraniu sprawozdawczym Ochotniczej Straży Pożarnej. Porządku spotkania jest m.in. analiza działalności w ubiegłym roku Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej w Knurowie, jak i kwestie dotyczące udzielenia absolutorium dla zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej.
Druhna Marta Szkoda, sekretarz druh Kazimierz Warzocha. Na podstawie listy obecności uprawnionych do głosowania komisja stwierdza, że na ogólną liczbę 30 członków OSP w walnym zebraniu sprawozdawczym uczestniczy 22, co stanowi 72,6%. Na podstawie powyższego walne zebranie sprawozdawcze jest prawomocne do podejmowania uchwał.
Zarządu i dwóch innych zebrań istniejące drużyny odbyły następującą liczbę spotkań: 6. W okresie sprawozdawczym nastąpiły zmiany w składzie zarządu.
Zebranie jest prawomocne, zdolne do podejmowania uchwał. Następnie druhnom i druhom przedstawię porządek zebrania. W punkcie siódmym przedstawienie sprawozdania z działalności za 2021 rok. W punkcie ósmym przedstawienie sprawozdania finansowego za 2021 rok.